Mam taką dobrą wiadomość, która, która jest bolesna, ale ona jest dobra. Słuchajcie, czasami uznanie prawdy, choćby była najbardziej brutalna i okrutna, ale uznanie faktu i powiedzenie sobie, okej, tamtego nie dostanę, tamtego nie ma. Chociaż ten fakt jest bardzo bolesny, to on daje siłę, bo jest się czego chwycić. Bo nadzieja, że on się naprawi, ten narcyz, gdzie wszystkie dowody mówią, że nie. Nadzieja, że ta mama, tata tam dadzą, to jest cały czas iluzja. Więc to nas oddziela od życia, oddziela od świata, oddziela od siebie. Więc karmimy iluzję. I paradoksalnie, jeśli choćby najgorszą prawdę my ją uznamy, to my się mamy czego przytrzymać w życiu. I to też jest iluzja, słuchajcie, że nie ma bólu, nie? Że jak tam pozdrawiamy, zrobimy ten, to nie będzie bólu. Będzie ból, jest ból związany z tym uzdrawianiem wewnętrznym, ale później jak odchodzą z naszego życia albo my się decydujemy odejść na przykład z toksy-, z toksycznych relacji, które nas krzywdziły, które naprawdę były toksyczne i wiemy, że nie ma innej drogi, jak zadbać o siebie tutaj, to to i tak ma prawo boleć, bo to była część naszego życia i boli nas, że ktoś odchodzi, ale boli nas ta strata tej całej energii i lat, które poświęcaliśmy właśnie tej osobie, tej relacji. To ma prawo boleć. To, co warto robić, kochani, to sprawdzać, czy to jest ten ból, na którym można wzrosnąć, ten ból transformacyjny, czy to jest ból odtwarzanego schematu retraumatyzacji, odtwarzanego dramatu. Bo i tu jest ból, i tu jest ból. Jeśli ja się zdecyduję zostać z gościem, który mnie rani, który jest taki niedobry dla mnie, w którym po prostu do patologii dochodzi, no to będzie mnie bolało. Na raty, powoli, ale będzie mnie bolało. I to jest ten ból odtwarzania dramatu, odtwarzania schematu. Ból dziecka wewnętrznego, który na, cały czas powtarzamy i nic z tego nie wynika. Natomiast jeśli my stajemy w prawdzie za sobą i idziemy naprzód, nawet z najgorszą prawdą, ale, ale konfrontujemy się z nią. Oczywiście nie mówię, żeby skakać, wiecie, na bungee od razu tam na główkę, na głębie. Można to rob-, robić w miarę gotowości, tak, krok po kroku, dawać sobie też wsparcie. Ale jeśli staniemy ze sobą, to to jest inny ból. Tam też boli, ale ten ból zwraca siłę życiową. Ten ból prowadzi do życia. To jest ten ból, e, dobrych zmian. I jak mówię o tych dwóch rodzajach bólu też, kochani, to są, to chcę powiedzieć, bo to się wiąże, chcę powiedzieć o dwóch reakcjach na, e, bezradność, nie? Zobaczcie, my wszyscy potrzebujemy uznać naszą bezradność, bezsilność, bezradność dziecka, którym byliśmy. Że ja choćbym tam nie wiem, co robiła, to ten tata pił. Choćbym nie wiem, jak się starała, to matka była niedostępna. Choćbym nie wiem, jak skakała nad tym narcyzem, to wszystko będzie nie tak.
Jestem bezsilna. To, to, to jest znajomość swoich limitów i uznanie swojej bezradności, swojej bezsilności. I są dwa sposoby. Poddanie się i odpuszczenie. I poddanie się to jest taki ten, to jest takie zapadnięcie, nie? Poddaję się. Bo dziecko nie ma innej opcji, jak się poddać, bo ono nie może powiedzieć, puszczam to w cholerę, idę do innej, do innej rodziny. Dziecko się poddaje, ono jest złamane. Więc my w dorosłym życiu też, w momencie jak widzimy, że aha, tu nic więcej nie ugram, tu nic więcej nie zrobię, tu się kończy moja strefa wpływu, to w tym momencie mogę się poddać i to będzie takie o, i będzie strata, i będzie chęć zostania tu w tym zamkniętym właśnie schemacie odtwarzania cały czas dramatu i schematu tego z dzieciństwa, a może być odpuszczenie, czyli pozostając w swojej jakby sile, w bólu ciągle, ale w sile, uznajemy, okej, tutaj więcej nie zrobię, tak bym chciała, Boże, jak ja bym chciała z nim stworzyć relację. I jejku, jak ja go kocham. I jejku, ile my mamy lat za sobą. Ale jestem bezsilna, muszę to uznać. I to strasznie boli. Nie mogę tu być dłużej. Muszę iść stąd. I wtedy idę ze świadomością, że to odpuściłam, ale się nie poddałam. Więc zobacz, czy ty możesz szukać różnicy w swoim bólu i zobacz, jak myślisz o rozstaniu z mężem, to zobacz, czy ty możesz pomyśleć o rozstaniu z nim w poczuciu godności i zrobić to na stojąco, a nie, na, nie w tym zapad-, nie w tym zapadnięciu, nie w tym poddaniu, tylko w odpuszczeniu. Są dwa sposoby. Zwra-, zwracaj uwagę, gdzie jest ta różnica. I tak cię będzie bolało, i tak. Pytanie, czy to będzie bolało właśnie w tym zamkniętym cyklu, w poddawaniu się, czy to będzie bolało, bo ma prawo cię boleć, ale na tym bólu wzrośniesz potem. Słuchajcie, kochani, to jest w ogóle ciekawy temat tego, tego wsparcia od innych osób, bo zobaczcie, my nie po to sobie dajemy wsparcie, żeby być samowystarczalni. Wiecie, że to jest taki mit, nie? Że jak ja sobie teraz dam, zajmę się swoim dzieckiem wewnętrznym, to ja nikogo już nie będę potrzebować. Nie, bo wtedy idziemy w izolację, a jesteśmy istotami społecznymi i żeby być szczęśliwymi, to my potrzebujemy kontaktu z drugim człowiekiem i potrzebujemy wsparcia od innych ludzi w wielu sytuacjach. Więc my po to sobie dajemy to wsparcie wewnątrz, żeby dać sobie doświadczenie, nadpisać to doświadczenie nowe, którego w dzieciństwie zabrakło, wsparcia, bo wtedy jako dorośli ludzie możemy je brać i dawać w relacjach. Bo jeśli jako dzieci tego nie mieliśmy i tego brakuje w naszym programie, w naszym oprogramowaniu, to nie będziemy tego znali, nie? Więc właśnie po to sobie dajemy temu dziecku, żeby to dziecko się nauczyło i uwierzyło, że to jest możliwe i wtedy możemy też sięgać po wsparcie. Ale, no właśnie, to też jest takie, nie, że dopóki to dziecko nie jest takie nienakarmione, to ono sięga po wsparcie z tego wiszącego, że się uwiesi na, na spódnicy mamy i tam weźmie po prostu wchłoń, nie? Bo tak by było najfajniej, bo to dopiero by wyrównało deficyt, nie? Więc warto tutaj, no właśnie, zdawać sobie sprawę i mam wrażenie, że, że ty to bardzo dobrze ogarniasz i wiesz, kiedy wchodzisz w takie wieszanie się, a kiedy to jest takie bardziej do, dorosłej ciebie. I słuchajcie, zawsze wsparcie od innych bierze się w określonej sferze, w określonym czasie i na określonych zasadach. Nawet jak te zasady nie są wypowiedziane. Zobaczcie, teraz to, co ja robię, to jest dla Was wsparcie. Ale umówmy się, tak? I tak się umówiliśmy, że raz w miesiącu jest czas na te pytania, ja siadam, przez dwie godziny odpowiadam, jak nie zdążę, to piszę. Wiecie, jak zadawać pytania, jest post, to wszystko jest opisane. Robimy to w tym czasie, w, związane to jest z procesem uzdrawiania matczynej rany, tak? Nie, nie mówię teraz Wam, jak zaplanować święta, tylko to, widzicie, i to jest zdrowe wsparcie. I teraz bez względu na to, czy to jest, czy to jest przyjaciółka, czy partner, to to wsparcie ma być, my mamy sięgać właśnie ze świadomością, na jakich zasadach, kiedy i w jakiej przestrzeni, a nie w pełni, tak? Czyli ja jestem osobą, która bierze za siebie odpowiedzialność, ale potrzebuję wsparcia drugiego człowieka, tak? Potrzebuję rozmowy, wsparcia emocjonalnego, tu potrzebuję innego, weźmy pali-, paliwo, wlej do auta, cokolwiek i proszę, tak? I sięgam po kontakt. Natomiast to, co opisujesz, to wiszenie na innych i zapadanie się w dziecko, taki rozpad, nie, wewnętrzny, że to jest po prostu część reakcji na traumę, że to się po prostu odtwarza. I dla mnie to jest trochę o tym, że zobaczcie, to się właśnie dzieje wtedy, jak kiedyś tak bardzo potrzebowaliśmy wsparcia, oparcia w dorosłym człowieku, bo nasze ciało nie umiało sobie z czymś trudny, trudnym poradzić i tego wsparcia nie było, ono nie przychodziło, to my się dosłownie rozpadaliśmy wewnętrznie. I e, oczywiście to jest niewidoczne, ale no tak się to nazywa, nie? W terapii traumy taka fragmentaryzacja, czyli nasza psychika jakby tam się rozszczepia i, i później jesteśmy w takich kawałkach wewnątrz. I czasami jest tak, że jak właśnie skontaktujemy się z tymi emocjami, to tam dryfujemy z tymi wszystkimi kawałkami, pływamy i co jakiś czas się na jakieś napotkamy, ale jest ograniczona możliwość jakby reakcji. I cały proces leczenia tego, uzdrawiania tego polega na tym, żeby te kawałki krok po kroku pozbierać, pomalutku i powoli do siebie przyłączać. W praktyce to wiąże się z kontenerowaniem emocji, czyli ja mam coraz więcej przestrzeni na czucie siebie. Potrzebujemy stanąć na jednym kawałku i się na nim poczuć bezpiecznie i stabilnie i w ogóle nie pływać tam w tym oceanie czy, <clears throat> czy stawiku jakichś innych naszych kawałków, nasz, nasz, naszego roz, rozpadniętego tego wnętrza, bo jakaś część się rozpadła, nie? Tam kiedyś.
I dla mnie to jest o takim bardzo powoli mieszczeniu, coraz więcej, coraz więcej jestem w stanie jakby poczuć, ale na spokojnie. I to nie chodzi o to, nie chodzi o takie, wiecie, wyścigi teraz, kto więcej poczuje, bo jak ja dużo będę czuć. Nie. No właśnie paradoksalnie im lepszy kontakt mamy z emocjami, tym mniej jesteśmy ekspresyjni, tym mniej jesteśmy tacy, no to mamy swoją naturalną ekspresję, ale nie przeżywamy tak gwałtownie, takie uuu, wielkie po prostu jak ja poczuję emocje, to kurwa nikt tak nie poczuje emocji, ja wam wszystkim pokażę, to paradoksalnie jest brak przestrzeni na emocje, na emocje, bo ze mnie się tak wylewa. Więc to jest dla mnie o takim bardzo powolnym, okej, teraz czuję to i sobie tylko z tym kawałeczkiem pobędę i uszanuję swój opór. I jak zauważam, tak, że chcę się zawiesić, to gdzie ja się czuję właśnie opuszczona, gdzie jest za dużo tych emocji, bo to też cię doprowadzi, nie? Do takiego tropu, że jak poczujesz, że zaczynasz się wieszać, że tam energetycznie już coś się dzieje, to zapytaj siebie, jakich emocji jest za dużo, z jakimi emocjami sobie w tej chwili nie radzę, że potrzebuję właśnie dorosłego, który by tutaj był i mnie wyregulował. I kiedy to bo poczujesz, to warto jakby z tym tematem pracować z dzieckiem wewnętrznym, a dorosłego świadomie poprosić, szanując te granice, o których mówiłam, czyli określić sferę, określić czas i określić zasady, na jakich, a przynajmniej sobie samej, tak, na jakich ty sięgasz po to e, wsparcie. Bo zobacz, to się też może odtwarzać, nie? To rozpadanie się, że sama e, jakby nie mam tej energii, sama się nie pozbieram, nie? Szukam tego w innych, no i inni nie dają, więc to się jakby odtwarza, nie? Albo ty sobie nie pozwalasz brać, no bo właśnie nie chcesz wisieć na kimś. Dla mnie to też jest trochę o tym, że jest mało osób w twoim otoczeniu, które ma, miałyby na ciebie przestrzeń, na, żeby właśnie to wszystko tak pomieścić i być dla ciebie taką ostoją. I wtedy warto też, zresztą ja was cały czas zachęcam, kochani, żeby jak, jak gdzieś nam jest w którymś momencie trudno coś właśnie pomieścić, to żeby sięgnąć po wsparcie kogoś, kto na, nam podtrzyma to, ale właśnie w sesji, nie? Z jednej strony wywieranie presji na kimś i, i, i chcenie czegoś w relacji na siłę, czego ktoś nie chce, albo właśnie z deficytu, nie jest do końca okej. Ale z drugiej strony, no dlaczego my się mamy ograniczać? Przecież jeśli ja pragnę relacji, pragnę bliskości, pragnę intymności, pragnę, nie wiem, jakiejś wymiany, wymiany, pragnę takich różnych jakości w relacji, a w tych relacjach, w których jestem, czy w tej jakiejś, w której jestem, tego nie mam, to dlaczego ja mam, ja nie mogę zrezygnować z siebie, ja nie mogę siebie okroić. I dla mnie to jest trochę o tym, że no właśnie, że to też jest takie przekraczanie granic swoich, jeśli ty nie respektujesz swoich potrzeb w relacjach. I oczywiście, jeśli jestem z tobą w relacji, ja chcę czegoś, czego ty mi nie możesz dać albo nie chcesz. I ja tam cisnę i presję i tak dalej, albo cię zmuszam i, i ty mi dajesz, mimo że nie chcesz, no bo nie chcę stracić relacji, to nie jest okej. Ale z drugiej strony masz totalnie prawo szukać relacji, które właśnie dadzą ci to, czego potrzebujesz. I znowu słuchajcie, to co mówiłam mm, wcześniej już dzisiaj, że my po to dajemy wewnętrznemu dziecku i po to uzupełniamy deficyty, żeby móc to brać od innych osób. Bo zobaczcie, wszystko na zewnątrz jest takim lustrem i odzwierciedleniem tego, co mamy wewnątrz. Więc jeśli ja nie mam doświadczenia bliskości, jeśli ja mam doświadczenie zaniedbania, jeśli ja nie mam doświadczenia dostępności emocjonalnej z dzieciństwa, nie? No to to nie istnieje w moim świecie. Więc na zewnątrz będą się pojawić tylko osoby, które będą mi odbijać ten brak właśnie, ten deficyt. I teraz jeśli ja to dam dziecku wewnętrznemu, jeśli ja wypełnię ten deficyt, to nie chodzi o to, że ja mam, no właśnie, nie chodzi o to, że ja mam przestać tego potrzebować w relacjach, ja nadal tego potrzebuję. I tutaj są jakby dwa takie kroki, nie? Raz, że tak, jestem w stanie rozpoznać, kiedy potrzebuję to z tego właśnie takiego needy, nie? Takiego wiszącego, bo tam jest po prostu daj mi, daj mi, bo jak mi nie dasz, to umrę. To jest wtedy to dziecko wewnętrzne, no ale właśnie to, to jak to jest takie, to jak to jest takie, no to trzeba wracać do dziecka i tam jemu dawać, ale jak my już mu to damy, no to właśnie to ma prawo być zdrowe w relacji, czyli ja jestem w stanie ocenić też, intelektualnie często nawet, czy ta osoba tutaj, czy ta relacja zaspokaja moje potrzeby, czy nie. Bo ja te potrzeby mam prawo mieć, ja mam prawo mieć te potrzeby. I teraz jeśli nie zaspokaja, no to właśnie, ponieważ dziecko wewnętrzne jest ogarnięte, to ja nie będę na tej osobie wisieć, tylko będę miała motywację i energię, żeby poszukać innej relacji, w której to znajdę. I to jest to, kochani, czego my jako dzieci wewnętrzne nie jesteśmy w stanie zrobić, bo dziecko nie może puścić mamy i powiedzieć, znajdę sobie inną mamę, która mi to da. Nie, ono musi tam stać, czekać i tą mamę błagać, nie? Albo rezygnować ze swoich potrzeb. I później my w dorosłości to robimy. Albo tam czekamy, aż ktoś to da, ta konkretna osoba, bo boimy się od niej odejść, albo okrajamy swoje potrzeby i żeby zostać przy tej osobie, to nie, ja, ta, ja wcale tych potrzeb nie mam. Czyli właśnie limitujemy siebie i nie pozwalamy sobie na ten wzrost, ekspansję i nasięganie po swoje potrzeby. To jest rozpoznanie, kiedy ja z deficytu po prostu chcę się zawiesić na kimś, a kiedy ja miałam jakąś taką potrzebę. I totalnie, słuchajcie, mamy prawo mieć potrzeby w relacjach i szukać takich relacji, które nam to dadzą. I to jest często kolejny duży proces, no, żegnania też pewnych relacji albo okraj, okrojenia ich do jakiegoś poziomu, tak? No to nie muszę się, nie wiem, z moją przyjaciółką rozstawać, ale mogę się, nie wiem, mogę przyznać przed, przed sobą, że o pewnych rzeczach z nią nie pogadam, a, a bym chciała, tak? Więc może poszukam kogoś, z kim o tym akurat pogadam. Chciałabym to powtórzyć, żeby szanować też ten swój opór. Zobacz, jaki mądry jest twój opór i jak genialne jest twoje ciało, że oporuje i cię dalej nie wpuszcza, no bo skoro to tak mocno na ciebie działa, a nie byłoby oporu, to byś nie miała tego bezpiecznika i byś wszystko łyknęła w tydzień, całe treści, no i by cię wyautowało, tak? No i dysocjacja pełna. Więc ten opór, słuchajcie, jest takim strażnikiem naszym. Ja w ogóle uwielbiam pracować z oporem, bo ja mam takie poczucie, że jakaś, po prostu, że pewne jakości psychiczne osoby, z którą pracuję, a ona jest w oporze, to one tam stoją po prostu dzielnie i mówią, my to będziemy strzec poczucia bezpieczeństwa, nie zrobisz nic, co mogłoby być za dużo, co będzie przekraczające, bo już tyle razy ona tego doświadczyła, tyle razy ją przekroczono, tyle razy jej dano coś, na co ona nie była gotowa, my będziemy jej strzec. Więc jak ja widzę tych strażników, jak ja widzę ten opór, to ja mam taki w ogóle wow, nie? Że, że pięknie ciało mi pokazuje też, gdzie jest moje miejsce i gdzie ja się mogę poruszać, kogoś na przykład prowadząc, tak żeby nie zrobić właśnie krzywdy, bo ten opór to pokaże. Więc słuchajcie, totalnie szanujemy opór. Im większy szacunek ma, ma, mamy do oporu, tym on szybciej mija, bo zaczynamy czuć się bezpiecznie i też jeśli się coś zrobi pomimo oporu, opór trzeba uznawać i rozpuszczać powoli, natomiast jeśli go na siłę przekroczymy, to zmiana, którą to przyniesie, będzie krótkotrwała. Zmiany trwałe mogą się zadziać w poczuciu bezpieczeństwa. Jeszcze dopytam, czy to uwalnianie uczuć nie ma być tuż też po to, by mniej bolało. Ojej, już sama nie wiem, czy ja to wszystko rozumiem. Mam czuć, mogę czuć, ale chciałabym cierpieć mniej. Cienka granica. By czuć, czy się pozbyć, by nie czuć. Mm, no właśnie. Ma prawo boleć i będzie bolało. Słuchajcie, będzie bolało. Ja wiem, że jest dużo gadek, że ma być bezboleśnie, nie boli, pójść to uwolnij, wybacz w ogóle i cię nie będzie bolało. No będzie bolało, słuchajcie. Tylko chodzi o to, że nas to już bolało, że nas nie boli teraz dlatego, że teraz to robimy. Ciebie nie boli dlatego, że ty to robisz. Ciebie boli, bo ty uznajesz ten ból, który miałaś na wygnaniu i który miałaś w sobie stłumiony przez wiele, wiele lat. To bolało to dziecko, tylko dziecko musiało się od tego odczepić, wziąć to, spakować po prostu w safe, połknąć kluczyk i safe wyeksportować po prostu poza granice swojej świadomości. I tam jest masa bólu. I teraz to, co robimy w procesie, ja wiem, kochani, że to, wiem, że to, co mówię, jest, jest, jest niewygodne, ale dlatego spirala trwa tyle czasu i dlatego jest tyle i tych treści i wszystkiego i po to jest i są kręgi i ten cały czas, bo ja wiem, że można polecieć i powiedzieć, tu uwolnisz, tu wybaczysz, ale dla mnie to jest zawsze droga na skróty. Natomiast jak ja się decyduję wrócić do tego i siebie odzyskać w pełni, To potrzebuję wziąć ten sejf z powrotem, przyciągnąć i go rozpakować powoli. No i go rozpakowuję i czuję. I to <laughs> zarąbiście boli, ale to nie jest ból, który ja sobie robię, bo, bo się zdecydowałam znaleźć jakiś sejf, w którym był ukryty ból. Tego bólu ci nikt nie, wcis- nie wcisnął, to był twój sejf. W nim też są skarby, w tym kuferku. Bo to jest część ciebie i dopóki jej nie przyłączysz do siebie, to nie będziesz kompletna. Będzie pustka, będzie poczucie bezsilności. To też nie jest o tym, żeby się torturować i czuć ten ból po prostu na potęgę. To też nie jest o tym. Paradoksalnie, im mniejszy opór stawiamy naszemu bólowi, tym mniejszy się staje. Każda próba powstrzymania bólu nasila go. To jest o tym. Ma prawo cię boleć. Jak ból jest zbyt duży, to szukaj kojenia, szukaj tego, co cię ustabilizuje, co cię sprowadzi do tu i teraz, pozwoli troszeczkę odciągnąć myśli od, od tej bolesnej treści, żeby nabrać sił, ale później znowu wróć i trochę weź tego bólu.